Naliczyliśmy ich na ponad sześć bilionów złotych. Roznieśli cały kraj w pył. Wymordowali miliony naszych rodaków. Wybili naszą inteligencję, zabili ludzi wybitnych, zwykłych, dzieci, kobiety, mężczyzn, strzałami w tył głowy, bombami zrzucanymi z nieba. Zakopywano żywcem, robiono łapanki, palono w piecach, gazowano. A na koniec doczekaliśmy się w ramach przeprosin kamienia. Namibia uzyskała jakieś odszkodowania. Mówię jakieś odszkodowania, bo formalnie to nie nazywało się reparacjami, ale uzyskała pieniądze od Niemców, a my uzyskaliśmy kamień. W dodatku tak ciężki, że nie da się go stąd zabrać, więc w zasadzie nic nie uzyskaliśmy. Ale mówią, że jak wzajemnie się zrozumiemy, to będzie to krok ku lepszej współpracy obu narodów. No, więc musimy ich zrozumieć, a potem współpracować, znaczy dla nich pracować.